Witam serdecznie na moim blogu, no, bardziej podcastowym blogu niż takim normalnym blogu, ale to nie ma znaczenia. Na początku szybko opowiem, co możecie tutaj znaleźć, co będziecie mogli tutaj znaleźć. Otóż zajmę się tematem growym, książkowym i ogólnie coś w tym kierunku. Jestem trochę zainspirowany pewnym suchym kanałem. Jak poszukacie pewnych suchych kanałów, to znajdziecie ten odpowiedni suchy kanał. Nie wiem, czy mi to będzie wychodzić dobrze, czy komuś się spodoba, czy nie. Mam taką nadzieję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwszą grą, którą zrecenzuję, spseudorecenzuję, będzie Limbo na P C. Po prostu sprawdzę, jak mi to wyjdzie. Jeśli będzie fajnie, jeśli komuś się spodoba, jeśli ktoś uzna, uzna to za pożyteczne, to będę robił dalej. Jak nie, no to też będę robił dalej, się nie będę przejmował. <laughs> Bo po co? No, pozdrawiam wszystkie osoby, które to wysłuchały i które zmarnowały swoje, swoją minutę z życia na przesłuchanie i zapoznanie się z moim dziwnym tekstem.
He didn't have much, a pair of hardworking hands. Everything that I needed, I got it from the old man. With the nine-second dream, he drove the red light bandit, and the grease on his hands was the way he commanded, and the life he demanded.